Sponsorem odcinka jest SFD, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywnością dietetyczną w Polsce.
Ze mną Kamil Minda, witam cię bardzo serdecznie.
Witam wszystkich.
Kamil, czy ty przed tą walką więcej zrobisz treningów biegowych na bieżni, czy sparingów przed, wiesz, pojedynkiem?
Staram się to zrobić tak 1 do 1, także i w tym samym dniu biegi, i w tym samym dniu trening normalny, stójkowy, czy bądź jakiś techniczny odnośnie sztuk walki.
Mhm. Zastanawia mnie, Kamil, jak ty w ogóle zareagowałeś na ten pomysł od federacji? Jaka była twoja reakcja, kiedy usłyszałeś sobie, że słuchaj, Kamil, ty przed pojedynkiem stawiamy ci bieżnię i ty będziesz na niej sobie przez ile? 10 minut biegał.
Myślałem, że to jest żart, ale no, <laughs> okazało się, że to nie był żart. Okazało się, że Szachta nie chce walki ze mną. Teraz zapowiada, że mógł się bić na gołe pięści. Nie wierzę w to. Uważam, że po prostu chciał, żebym był zmęczony. Uważam, że też trochę tak się czuję, jakby wszyscy byli przeciwko mnie, ale postaram się dać siebie wszystko, przebiec to i zawalczyć i wygrać tą walkę.
Ale wszyscy w sensie kto, że federacja?
No wszyscy w koło, no nie? Federacja, koledzy z klubu. No i zobacz, jak to wszystko wygląda. Obiektywnie popatrz. No ja muszę biegać. Ja później po tym bieganiu jeszcze jakieś nie wiadomo jakie tempo Szachta wybierze dla mnie. Więc się tutaj
A to on ma ci wybrać tempo?
no nie wiem, podobno tak, nie wiem co. To już w ogóle jest. To jest dziwna sytuacja. Chciał boks, później się okazało, że jednak K1. Oj, no jak ma tyle charakteru, to może MMA jeszcze zrobimy, no.
Ale słuchaj, będziesz pionierem w tym wszystkim. Jeszcze nikt nigdy nie biegał przed pojedynkiem.
No ja też, ja codziennie biegam na bieżni. <laughs> Powiem ci, że to jest hit. Nie wiem, kto to wymyślił.
Ty biegasz w ogóle na bieżni?
Biegam, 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 codziennie.
Biegasz?
Nie śledzisz internetu. Biegam, biegam. Biegam, biegam. Ciągle biegam, biegam.
Czyli co, nie wiadomo na razie, jakie tempo będzie na tej bieżni.
Nie wiem, jeszcze nie wiem. No zobaczymy. No jak to federacja głosi, czy tam... Na razie nie wiem dokładnie. No nie, na razie biegam i robię kondycję. Wiesz, no ze względu na to, że jestem dosyć duży gabarytowo, no to wiadomo, z tej bieżni zawsze unikałem. Starałem się nie biegać, tylko robić rower, ale może i to jest dobre rozwiązanie. No, coraz lepiej mi to wychodzi. Przyzwyczaiłem się do tego, no i podnoszę swoje cardio, nie?
Uważasz, że to jest duże ułatwienie dla Bartka?
No uważam, że duże, no nie? Ja mimo wszystko robię rozgrzewkę, ale wiesz, to jest 10 minut, no nie? Ja wychodzę już przepalone płuca konkretnie. Nie wiem, jakie tam jeszcze będzie dokładnie tempo, ale to się dowiemy. No i wychodzę tam już z takim ograniczonym tlenem, no nie? No i jeszcze mam 9 minut rundę.
Ale czy to jest 9 minut jedna runda?
Tak, jeszcze taka runda.
A, okej.
To zobacz, jak wszystko przeciwko mnie, nie? Ale no, Trzeba walczyć o swoje, podejmować wyzwania.
To chyba wyjdziesz do tego pojedynku z najlepszym cardio, jakie miałeś w historii swoich startów, co?
Może to taka właśnie taka niedźwiedzia przysługa od strony mojej federacji.
No chyba, bo szczerze mówiąc to przyda się, bo przy ostatnim pojedynku no te cardio to chyba nie było twoją najlepszą stroną.
Nie wiem, no. Duże tempo narzuciłem, ale też za późno się dowiedziałem, ale teraz mocniej podkręciłem tempo, no bo sorry, no tutaj już typowo, no nie? Typowo trzeba być mocno przygotowany kondycyjnie.
A co ci jest cięższe w tym pojedynku? Ta bieżnia czy pojedynek z Szachtą?
No bieżnia oczywiście, że bieżnia, no co dobrze. Szachta to już będzie wisienka na torcie, nie?
A myślisz, że na tyle mu ułatwiło to te twoje bieganie, że no te szanse jego są na tyle duże, że może z tobą wygrać, czy dalej uważasz, że ciężko będzie miał, żeby ciebie pokonać tak zmęczonego?
Wiesz, no na pewno będzie miał ciężko mnie pokonać, no nie wierzę w to nawet, nie biorę tego pod uwagę. No jakby nie było, mówię, no ta bieżnia na pewno mnie osłabi, no ja już nie będę taki świeży, no nie? No ale to jest celowo po to robione, nie?
Dzisiaj pierwszy raz wasze spotkanie w dwójkę, tylko twarzą w twarz, bez Denisa. Jak ci się dzisiaj rozmawiało z Szachtą bez Denisa?
No smutno było, no Denis jakiś taki, szkoda, że nie było Denisa, nie miał kto pampersów zmieniać Szachcie, no i Szachta był jakiś taki wiesz, nie swój, no nie?
Ja się uśmiechnął, teraz tylko Bartek przychodził. A na koniec się uśmiechnął.
Zobacz, piąteczkę se zwijał zaraz z Michałem, patrz, już idzie z Michałem.
Patrz, idzie do nich. Idzie do nich, bo przed chwilą jak robiłem wywiad z Bartkiem, to wołali go chłopaki, że przyszedł.
No ja wiem, no. Dobra, nie ruszamy tego tematu, jedziemy dalej.
No jak nie ruszamy? Sami to poruszyliście na konferencji.
Było.
Jeszcze Michał wychodził i trzeba było to wszystko, kurde, wiesz, na żywo.
A Szachtunia poszedł do nich. Oni tak do niego mówią, Szachtunia, Szachtunia, wiesz.
Nie no, lubią go chłopaki.
No lubią, lubią, niech się lubią, no.
Ale czy to znaczy, że ciebie mają nie lubić? Czemu nie mogą was lubić obu?
Wiesz, ale my jesteśmy w jednym klubie, no nie? Ale ja wiem, że ty też wy też nagrywacie, tak razem z Hubertem.
To już bardziej Hubert.
No właśnie, ale to jest, to wiesz, to nie zmienia nic.
Ja Szachtę lubię, ja wiesz. Nie tak jak...
My z jednego klubu byliśmy chyba, no bo Michał się nie odniósł, ani Lizak przeciwko nie stanęli za moimi plecami. Także taka znajomość, no to żadna znajomość.
Ale to czekaj, czekaj, czekaj. Jak byliście, no to ktoś musiałby tak jakby odejść.
Ja będę sam trenował teraz, nie będę trenował z Michałem czy z Lizakiem, jak oni nie są w stanie się określić, za kim są, no nie.
Aż tak grubo? Ja myślałem, że tak troszeczkę w żarty polecieliście z tym.
Zobaczymy, co to wyjdzie z tego, no nie, ale ja po prostu nie będę ukrywał, że to zawiodłem się trochę.
Ale to czekaj, to zawiodłeś się na chłopakach, a jak z trenerem Mirkiem?
No, ja na chłopaka się zawiodłem, no ale Michał i Lizak są z akademii, tak?
No.
Czyli porzucisz akademię przez to, przez Michała i przez Lizaka.
Ja będę, nie wiem, na razie ciężko mi to powiedzieć, no to też to już siedziało we mnie od jakiegoś czasu. No i wiesz, ta sytuacja z Szachtą, no nie, i z Lizakiem, z Michałem. No i jak ty sobie to wyobrażasz, że będę trenował z chłopakami, a oni, wiesz, piątki sobie zbijają z Szachtą, Szachta mnie wyzywa, śmieje się ze mnie, no sorry, ja tego nie, ja mam sztywne zasady. <laughs> Sztywne zasady, ja pierdzielę.
To dobrze.
Tak, sztywne zasady, niech będzie.
To tak zwane po toruńsku.
Po toruńsku.
Nie, no teraz to mnie zaskoczyłeś. Ja naprawdę byłem przekonany, że to jest takie bardziej trochę na bekę, ale że może trochę ciebie to dotykać. Ale widzę, że cię naprawdę to dotyka.
Dotknęło mnie, no siłą rzeczy, widzisz zresztą, no co mam powiedzieć, no. Zobaczymy, jak się sytuacja dalej rozwinie, ale widzę, że chłopaki wywalone mają na mnie dalej, no to sorry, nie? Robią wywiady z Szachtą, no to niech sobie robią, nie?
No ja wątpię, że się zanosi na to, żeby przestali. Bo ja widzę, że oni po prostu lubią szachtę.
No tak, to go nie go lubią, no ale to jest mój przeciwnik, no nie?
Mhm. A jeżeli no już ta walka, no już...
A ja go nie lubię, no nie? Ja nie lubię Szachty, nie lubię Denisa, no i to.
To gdzie będziesz się przygotowywał do walki?
Sam będę się przygotowywał, będę biegał na bieżni.
I co, i uważasz, że wystarczy na szachtę przygotowanie się samemu?
Tak, bieżnia, tak.
No bo jednak wiesz, trener Mirek, no co ale jest uważany za bardzo dobrego taktyka. Nie uważasz, że ci się przyda w tej walce?
No dobry, dobry trener, ale trudno, no. Trudno, no taka sytuacja też musi się określić i zrobić porządek z niektórymi w klubie, no nie?
A właśnie, rozmawiałeś z trenerem Mirkiem o tej sytuacji?
Nie, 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 bo to wyszło tak, teraz wyszło w sumie na konferencji, trochę się podkręciłem i no ale dobra, poszło, to poszło, no.
No to będziesz próbował porozmawiać już z trenerem przed tym wyborem, gdzie będziesz trenował?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Zobaczymy, na pewno, ale na razie nie wiem, muszę iść do domu i się przespać się.
Przemyśleć?
Przespać się.
Ciężka sytuacja, co? Nie spodziewałem się przed tym pojedynkiem.
No.
Będzie tutaj jakieś wybory.
No widzisz, no ale no siłą rzeczy, no ja sobie, jeszcze raz powtórzę, ja sobie nie wyobrażam. Ja jakbym miał Michał przeciwnika i chyba, żeby jakaś to walka sportowa, no dobra, gdzieś tam znamy się i Michał też by do tego tematu podszedł w ten sposób, że powiedział, no dobra, no nie, to jest mój jakiś kolega, robimy to sportowo, no dobra, no to jak Michał tak mówi, to okej, ale jak to jest taka sytuacja frikowa, gdzie gość mnie śmieje się ze mnie, wyzywa mnie, i pewnie razem siedzą i też pewnie cisną ze mnie bekę, znając życie, no to sorry, no to mają wybór albo ja, albo on, no bo na bank cisną, no nagrywa sobie filmik Szachta, że oto mój team i chłopaki się do tego nie odnoszą i się śmieją, dalej robią sobie bekę, no sorry, no to jesteśmy poważnymi ludźmi, nie jesteśmy dzieciakami po 15 lat, no nie tylko mamy grubo około no, powyżej 30, no.
Dobra, zobaczymy, jak to się rozwinie.
<laughs> Dobra.
Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Ja ci bardzo dziękuję za wywiad.
Pozdrawiam również. Trzymajcie za mnie kciuki. Heja.